Proszę.
Ja chciałem tylko zerknąć na chwilę do aktu 1000 1325 na 10.
To co wczoraj było, czy przedwczoraj? Nie mam tych akt, bo poszły do prezesa, bo pan złożył wniosek o wyłączenie sędziego, czy ktoś tam złożył, nie?
Przedwczoraj. No.
No ja akta był prezes. Ale prezes mi to oddał, to oddać.
Kurczę, a kiedy <laughs> prezes oddał?
No nie wiem, bo ja to bym zdaje sobie dopiero było przedwczoraj była rozprawa, tam było napisane, przedłożyć prezesowi do wyznaczenia tego i prezes musi podjąć decyzję, żeby któryś sędzia to rozpoznał ten wniosek.
Znaczy, wie pan, mi chodzi tylko o to, żeby zerknąć, co tam wpłynęło, bo tam wpłynęło jakieś pismo od strony przeciwnej, co jest grane.
No rozumiem, ale ja nie prezesa... Nie, tam jeszcze nic nie wpłynęło. Aha, coś prędzej.
Ale bo coś tam było, jakieś wyjaśnienie, wszystko było.
Na wzięcie akta mamy prezesa. Jak mi prezes zwróci, ja nie będę tak do prezesa chodzić i po prostu wytargywać akt.
Nawet na chwilę, ja może nie być, jest piątek. <laughs>
No nie szkodzi, wie pan co, ale ja nie mogę tak chodzić. Tak za każdym razem jak prezes, może jak pan chce, może pan czeka na korytarzu, ale nic panu nie obiecam, czy mi to wyda, czy nie wyda.
Bo ja to w ogóle trafia do przewodniczącej wydziału, a nie do prezesa, no przecież nie.
Nie, no ale tam było napisane do prezesa, bo tam chyba sędziowie byli wyłączeni, mi się tak wydaje. Ja nie pamiętam, którzy byli.
Znaczy prezes rozpozna... Znaczy ja wiem, że teoretycznie prezes.
Zarządzenie było sędziego, bo pan dostał rozpraw przedłożyć prezesowi do wyznaczenia sędziego, nie? Tak było.
Prezes to przeważnie daje przewodniczący wydziału. <laughs>
Miałem dać prezesowi, dałem prezesowi.
Mhm.
Tak mi kazali, no tak zrobić.
Ja zaczekam, jakby pan...
Nie pan poczeka, no, ja pan... No,
Bo tam dosłownie... Bo to może być jakieś banalne pismo i tak w ogóle zamknę i...
wie pan co, no mówię technicznie muszę napytać ściągnąć, nie?
Mhm.
A jak pan chce, ja teraz który sobie przyjdzie, pan załatwi, przyjdzie później, no.
A czy wie pan co?
Ja tak będę dzwonić, żeby po prostu przygotowali.
Dobra, dobrze, dziękuję bardzo.
Nie ma ani tych, ani tych. Te 566 poszły do Żor. W Żorach jest jakaś sprawa?
Żor.
KP tam jest jakieś zażalenie.
Aha.
W każdym razie tam jest w Żorach te akta są. Oni nam zwrócą, ale na termin, nie? A te drugie to poszły tak, pan powiedział, na zażalenie. No, za dużo tego pan ma i to się już nie można połapać tym wszystkim.
No ale wie pan, 6 czerwca.
A te terminy, no szósty czerwiec oni zwrócą, bo to jest jeszcze miesiąc.
A, nie w czerwcu. Ja muszę przejrzeć, ja w ogóle nie wiem, co to jest za sprawa.
No. No oczywiście. Znaczy na pewno pan wie, no bo pan nie widział.
Tam się zmieniła sygnatura, wie pan, i ja nie wiem teraz, która to jest.
Tylko na pewno pan przypomni. No właśnie tam są zmienione sygnatury. Oni zwrócą. Nie wiem, kiedy zwrócą, jak pan będzie u nas, albo niech pan dzwoni, czy zwrócili już, to wtedy jak będą u nas, to wtedy pewne. A te drugie wiem, że zażalenie poszły do Piekar, a oni pójdą do okręgu to. I na pewno Piekary też nie będą mieć wydziału do okręgu. No. Musi pan dzwonić teraz. Przed dzwonić, bo mówi pan, taka historia później wychodzą.
Dziękuję bardzo. Dobrze.
Nie, te akta nie wróciły. Myślałem, że one nie wróciły jeszcze. W przyszłym tygodniu proszę.
Aha.
Ale niech pan może zadzwoni przed piątkiem, bo szkoda.
Dobry.
Będzie tu na dół.
No ja wiem, tylko tu na sędziego Bilet, znaczy jak to Beata Kazana poszło.
No bo
No, ten, a na sędzię Szatkowską, a ten.
Spróbuj wrócić. Mnie się wydaje, że ta kobieta będzie w systemie. I być może będzie tylko inny rocznik.
No, może. No.
Pani, ja chciałem zerknąć do akt sprawy 1 CO 1214 na 12.
1214 na 12.
Tak.
Ale aktami w tej chwili dysponuje referendarz. Możemy się umówić na jakiś konkretny dzień.
Czy wie pani co, bo ja dostałem po prostu wezwanie z sądu i no, tam było wezwanie, abym określił o co chodzi i czego dotyczy złożone pismo. Ja <laughs> w tej sprawie, tak.
Ale w tej sprawie?
Ja mam zresztą przed sobą to wezwanie. No i dzisiaj upływa ostatni dzień odpowiedzi na to pytanie.
To nie mogło być w tej sprawie.
No mam je tutaj. 1 CO 1214 na 12. Wezwanie z 25 września. Doręczone 8 października.
Proszę poczekać na korytarzu, ściągniemy te akta od referendarza.
Dziękuję bardzo.
No i tak na sędzi
Wie pan co, jest tego typu sprawa. Akta poszły na CITO do prokuratury rejonowej w Zabrzu.
Mhm.
Na 3 dni. No ale niestety te 3 dni to są właśnie ten okres, który w tej chwili jest. Dlatego była rozbieżność w systemie, że zarówno wisiały na referendarza, ktoś tego nie zdjął, ale faktycznie akta poszły do prokuratury. Mamy teczkę zastępczą, ale z tej teczki zastępczej za bardzo się za dużo nie da.
No dobrze, ale jak w tej <laughs> sytuacji rozwiązać ten problem, że ja mam to wezwanie? Dzisiaj upływa mi 7 dni.
Ja nie jestem w stanie pomóc panu.
Proszę bardzo, tu jest treść tego wezwania.
Ja wiem, bo w systemie to wezwanie jest.
Czyli jak ja mam spełnić to wezwanie, jeżeli nie mam w tej chwili akt i skoro nie wiem, czego dotyczy ta sprawa?
Proszę pana, nie jestem w stanie panu pomóc z uwagi na to, że nie jestem prawnikiem i nie chcę udzielić panu błędnej informacji.
Nie ma akt fizycznie, więc nie mam czym zadysponować, żeby panu te akta dać do wglądu.
No dobrze, proszę pani, to może ja bym zrobił, ja napiszę po prostu takie oświadczenie, że w związku z tym, że dzisiaj nie ma akt w sądzie, to ja nie jestem w stanie, no, nie ode mnie zależy, <laughs> prawda, czy to będzie uwzględnione, czy nie.
Nie wiem, czy takie coś panu... Proszę napisać takie pismo, ale jakie będą konsekwencje takiego pisma, to trudno mi jest powiedzieć.
Ale ja chciałbym tak, po prostu udokumentować to, że ja byłem i starałem się spełnić to wezwanie. Okazało się to niemożliwe. Gdyby można było prosić o jakąś kartkę formatu A4, ja złożę na biurze podawczym, także dziękuję bardzo. Do widzenia.
Czy pan chce wgląd do wszystkich akt spraw, które pan tutaj ma w Wydziale Cywilnym?
Niestety wszystkich.
Wszystkich.
Niestety wszystkich.
Więc proszę złożyć wniosek, podając przedział czasowy, za jaki okres czasu chciałby pan mieć wgląd do tych akt spraw. I my je przygotujemy na jakiś konkretny dzień.
Nie jakiś konkretny dzień, dobrze.
Ze względu na to, że jest tego, no tak jak mówię, moim zdaniem z 50 co najmniej. Może 40, no. System nie wykazuje mi ilości, ale jest tego bardzo dużo.
Z tym, że muszę, ja może wyjaśnię, że one nie są obszerne. One tam składają się, tak jak mówiłem, po kilka kart.
To nie chodzi o ich obszerność, chodzi o to, że tu są akta, widzę, i archiwalne, akta, które są na biegu, więc jeżeli są na biegu, są albo u sędziego, albo u referendarza, albo u protokolanta odpowiedniego, albo bezpośrednio tutaj u nas. Więc my musimy mieć czas na przygotowanie tego. To nie jest na 5 minut pracy.
Rozumiem, oczywiście.
Pan napisze wniosek, pan go złoży na pokoju numer 2 na biurze podawczym i my to przygotujemy. Jeżeli dzisiaj pan złoży wniosek i chce pan wgląd do tych wszystkich spraw, na poniedziałek w przyszłym tygodniu.
Znaczy nie ma takiego wymogu pośpiechu z mojej strony. Ja tutaj proszę się tym nie sugerować.
Znaczy my musimy wiedzieć, kiedy pan przyjdzie, bo my te akta przygotowujemy.
Poniedziałek w przyszłym tygodniu.
Jeżeli tam są czynności podejmowane, to te akta muszą niezwłocznie trafić do odpowiedniej osoby, która ma wykonać czynności. Więc jeżeli pan nam zablokuje te akta, gdzieś one będą leżeć przez tydzień czy przez 2 tygodnie czasu, to wiadomo, w nich czynności nie będą podejmowane.
Rozumiem. Czyli na przyszły poniedziałek byłoby to możliwe i złożyć taki wniosek.
Jeżeli pan dzisiaj złoży wniosek, to my na poniedziałek przygotujemy te akta.
Z tym, że uprzedzam, że ja po prostu nie znam wszystkich sygnatur akt, ponieważ...
My mamy sygnatury, a pan napisze we wniosku swoje dane osobowe i my i przedział czasowy, za jaki okres czasu chce pan wglądu do tych.
Znaczy wszystkie sprawy zaczęły się w lutym, najwcześniej, najpóźniej w lutym tego roku, najpóźniej, najwcześniej.
No ja mam sprawę tutaj, być może jest zbieżność nazwisk i imienia i nazwiska od 2009 roku.
Także o wcześniejszym mi nie chodzi. Ale to były jakieś wnioski, mogły to być wnioski pewnie o przyznanie adwokata w celu sporządzenia skargi konstytucyjnej.
2010, 2011 i 12. Pan chce wszystkie, więc tak jak mówię, albo pan zrobi jakąś specyfikację, jakiego rodzaju
Tak, dobrze.
To jest stroną tego postępowania.
sprawy, jaki przedział czasowy i my te konkretne akta
Rozumiem. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
To jest postępowanie zawieszone.
Dobra. Ja mam taką prośbę. Tutaj jest dużo właściwie spraw moich z jakimiś skargami na czynności komornika albo zażaleniami na nadanie klauzuli wykonalności. Czy ja mógłbym zobaczyć akta tych spraw?
Ale sygnatury musi mi pan podać.
Moje nazwisko Mariusz Cysewski.
Musi mi
Sygnatur będzie przynajmniej 10, 15, może 20.
pan podawać sygnatury. Które akta chce pan zobaczyć?
Wszystkie.
To musi mi pan sygnatury podać.
Znaczy, bo ja... Może my sobie nagramy tą czynność. Dobrze. Czyli moje nazwisko Mariusz Cysewski. Ja tutaj składałem kilkanaście lub kilkadziesiąt zażaleń na...
Ale proszę nie fotografować.
No nie mam innego wyjścia, bo pani powie, że nie odbyła się ta rozmowa. Składałem tutaj od marca lub od lutego tego.
Czy pan nagrywa tę rozmowę?
Tak, oczywiście nagrywam to, co mam do powiedzenia.
Proszę zaczekać na korytarzu, dobrze?
Bardzo bym prosił o okazanie mi akt spraw z moich zażaleń.
Proszę zaczekać na korytarzu chwileczkę, dobrze?
Bardzo proszę o okazanie tych akt, dlatego że no, każda strona ma prawo wglądu do swoich akt spraw cywilnych.
Ale proszę zaczekać na korytarzu.
Ja mam takie wrażenie, że albo tych akt tutaj nie ma, albo...
Proszę przedłożyć specyfikację sygnatur, udostępnimy panu
Otóż
Proszę pana, ja mam
dokument.
ja nie znam tych sygnatur.
sygnatur pana około 50 spraw.
To bardzo proszę wszystkie 50 spraw okazać, bo ja nie sądzę, żeby te akta były obszerne. Myślę, że są bardzo króciutkie. Tam może być tylko moje zażalenie, jakieś postanowienie sądu, jakieś wezwanie. Nic więcej, dlatego chciałbym zobaczyć je wszystkie i przy okazji sfotografować, jeżeli Państwo będą tak uprzejmi, żeby no, zapewnić mi miejsce. Ja tutaj oczywiście nie chciałbym zajmować za długo miejsca przy biurku.
Małgosia jest pani prezes? A pan prezes? Ani tam, ani tu? A jaki będzie termin wewnętrzny? Dobra, słucham.
No oczywiście nie chciałbym Państwu przeszkadzać za bardzo, jeżeli to jest za dużo pracy.
To tylko proszę zaczekać chwileczkę na korytarzu, dobrze?
Dobrze. Czyli będę mógł zobaczyć te akta tych spraw, tak?
Tak jak mówię, jest tutaj około, no moim zdaniem 50 spraw. Żeby 50 spraw panu wydać, to są też częściowo Dzień dobry, panie prezesie, Sonia z Cywilnego z tej strony.
10.
Jest tutaj pan Mariusz z Wydziału Cywilnego do
Proszę poczekać na korytarzu.
No zobacz.
rozmowy z nami, chce fotografować. Co mam zrobić w takim wypadku?
Proszę poczekać na korytarzu.
To jest bardzo ważna rozmowa, proszę pani. Ja chciałbym, żeby to ona była zarejestrowana.
Proszę pana, proszę poczekać na korytarzu.
Bo myślałem, że... Znaczy ja nie przypuszczałem, że tymi sprawami zajmuje się pan prezes i dlatego tutaj mam jakby dowód, że jednak pan prezes o tym wie. Co najmniej. No, czyli pani wychodzi... Dobrze, to też sfilmujemy.
Czy pan chce wglądu do wszystkich akt spraw, które pan tutaj ma w Wydziale Cywilnym?
Niestety wszystkich.
Wszystkich.
Niestety wszystkich.
Więc proszę złożyć wniosek, podając przedział czasowy, za jaki okres czasu chciałby pan mieć wgląd do tych akt spraw. I my je przygotujemy na jakiś konkretny dzień.
Nie jakiś konkretny dzień, dobrze.
Ze względu na to, że jest tego, no tak jak mówię, moim zdaniem z 50 co najmniej. Może 40, no. System nie wykazuje mi ilości, ale jest tego bardzo dużo.
Z tym, że muszę, ja może wyjaśnię, że one nie są obszerne. One tam składają się, tak jak mówiłem, po kilka kart.
To nie chodzi o ich obszerność, chodzi o to, że tu są akta, widzę, i archiwalne, akta, które są na biegu, więc jeżeli są na biegu, są albo u sędziego, albo u referendarza, albo u protokolanta odpowiedniego, albo bezpośrednio tutaj u nas. Więc my musimy mieć czas na przygotowanie tego. To nie jest na 5 minut praca.
Rozumiem, oczywiście.
Pan napisze wniosek, pan go złoży na pokoju numer 2 na biurze podawczym i my to przygotujemy. Jeżeli dzisiaj pan złoży wniosek i chce pan wgląd do tych wszystkich spraw, na poniedziałek w przyszłym tygodniu.
Znaczy nie ma takiego wymogu pośpiechu z mojej strony. Ja tutaj proszę się tym nie sugerować.
Znaczy my musimy wiedzieć, kiedy pan przyjdzie, bo my te akta przygotowujemy.
Poniedziałek w przyszłym tygodniu.
Jeżeli tam są czynności podejmowane, to te akta muszą niezwłocznie trafić do odpowiedniej osoby, która ma wykonać czynności. Więc jeżeli pan nam zablokuje te akta, gdzieś one będą leżeć przez tydzień czy przez 2 tygodnie czasu, to wiadomo, w nich czynności nie będą podejmowane.
Rozumiem. Czyli na przyszły poniedziałek byłoby to możliwe i złożyć taki wniosek.
Jeżeli pan dzisiaj złoży wniosek, to my na poniedziałek przygotujemy te akta.
Z tym, że uprzedzam, że ja po prostu nie znam wszystkich sygnatur akt, ponieważ...
My mamy sygnatury, a pan napisze we wniosku swoje dane osobowe i przedział czasowy, za jaki okres czasu chce pan wglądu do tych.
Znaczy wszystkie sprawy zaczęły się w lutym, najpóźniej w lutym tego roku, najpóźniej, a nie wcześniej.
No ja mam sprawy tutaj, być może jest zbieżność nazwisk i imienia i nazwiska od 2009 roku.
Także o wcześniejsze mi nie chodzi. Ale to były jakieś wnioski, mogły to być wnioski pewnie o przyznanie adwokata w celu sporządzenia skargi konstytucyjnej.
2010, 2011 i 12. Pan chce wszystkie, więc tak jak mówię, albo pan zrobi jakąś specyfikację.
Tak, dobrze.
Jakiego rodzaju sprawy, jaki przedział czasowy i my te konkretne akta
To jest strona tego postępowania.
Rozumiem. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Mam jeszcze takie pytanie, bo ja składałem tu kiedyś taki wniosek o zgodę na sfotografowanie właściwie wszystkich akt cywilnych. I podobno jest 50. Także tam...
Znaczy nie ma ich 50, bo z tego co pamiętam, to masa z tych akt została przekazana według właściwości po różnych sądach. Były te akta przygotowane, z tego co wiem, to dopiero dziewczyny w zeszłym tygodniu je porozrzucały znowu po sędziach.
Tak, bo ja dostałem po prostu tą odpowiedź już <laughs> po tym terminie.
No nie po tym terminie, proszę pana, bo z tego co tam robiłam zapisek urzędowy, że zostały rozłożone dopiero w zeszłym tygodniu, to tam pan otrzymał 21, a termin był zakreślony do 22.
Także 20... Do 22, tak.
Więc można było zadzwonić, że nie przyjdę w tym dniu, żeby je przełożyć, czy może pan, bo my czekałyśmy tutaj. W tej chwili są porozkładane i trzeba na nowo je ściągać.
Mhm. Znaczy ja będę, no o to się będę starał, natomiast ja sobie nie wyobrażam, żeby można w jeden dzień sfotografować 50 różnych akt.
Proszę ponownie złożyć wniosek, bo tak jak mówię. Proszę pana, nie ma tych akt 53. Jest ich bodajże z tego, co tak na szybko pamiętam, nie wiem, koło 10 w toku, bo reszta są porozsyłane po sądach różnych według właściwości, więc nie ma fizycznie akt tutaj. One są zarejestrowane, ale są przekazane według właściwości innym sądom.
Znaczy, dobrze, znaczy, bo ja tego po prostu nie wiem. Natomiast ja mam, znaczy wymyśliłem coś takiego, że może by po prostu robić to częściami, prawda? Żeby sfotografować to, co akurat jest.
Proszę pana, najpierw niech pan złoży ponownie wniosek o możliwość przeglądnięcia. My je przyszykujemy, tak powiem, wydziałam. Tylko trzeba konkretnie wiedzieć, które to są akta. Bo myśmy zajęły pół dnia, nam zajęło ustalanie, gdzie są akta, gdzie, czy poszły, czy są u sędziów.
No bo jeżeli takie jak te akurat, to
Nie ma czegoś takiego. Pan konkretnie musi wiedzieć, jakie pan akta chce, pisze pan numery, my je przygotowywujemy.
nie ma też takiej możliwości, bo jeżeli ja składam jakąś skargę na przykład na komornika, to nadawana jest jej jakaś sygnatura i ona przychodzi do mnie i w tym momencie ja wiem, ale jeżeli tych spraw jest tak dużo, to nie ma możliwości, żeby wyznać się.
No i pan ma numer sprawy wtedy. No proszę pana, niestety. Proszę pana, niestety, tak jak mówię, nam zajęło praktycznie cały dzień ustalanie tutaj. Robiły to trzy osoby, więc wyobraża sobie pan, że trzy osoby są wyjęte z życiorysu, gdzie non-stop nam donoszą coś takiego.
Znaczy bardzo mi przykro. Ja to rozumiem.
Non-stop strony są telefony. Konkretnie albo pan pisze na nowo pismo do wydziału i my sobie już w tej chwili mniej więcej wiemy, które to są sprawy, wyciągamy.
Znaczy ja to rozumiem, ale wie pani, no nie ja napadam na komorników, tylko komornicy napadają na mnie i stąd się biorą te skargi. No jeżeli ich jest dużo, no to nie jest moja wina, naprawdę.
No ale to proszę pana, jeżeli pan sobie składa sprawę, to pan mniej więcej otrzymuje pismo, to pisze, że wzywamy do usunięcia braków formalnych pozwu czy wniosku z dnia.
Pan sobie łączy te sprawy. I już pan wie, która sprawa jest, jaki numer ma.
Dobrze, ja się zwrócę się po prostu z takim wnioskiem, żeby sąd mi wyliczył niektóre sprawy.
Proszę się zwrócić, bo tak jak mówię, myśmy miały te akta, leżały tutaj w końcu w zeszłym tygodniu kazałam je porozkładać, bo były akta powyciągane od sędziów, sędziowie też się dopominali, co się dzieje w tych sprawach i było trzeba je porozkładać.
Nie ma wyjścia, tak.
I to było część akt przyniesionych już z archiwum, zakończonych, trzeba będzie znowu je tutaj do nas z archiwum ściągać.
Nie wymieszali.
A w tej chwili jesteśmy w trakcie remontu w archiwum, archiwistka też ma ograniczony czas. Także proszę złożyć jeszcze raz taki.
Dobrze, dziękuję bardzo.